Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Dzisiaj, słuchajcie, nowa seria na kanale, bo każdy z nas kiedyś był żółtodzióbem. A skoro już o tym wspomniałem, to mam nadzieję, że jako żółtodzióby nie kupujecie wyłącznie gier na Steamie. O tym, gdzie kupować gry i jak tanio kupować gry, to zrobię wkrótce jakieś materiały. No cały czas o tym myślę, ale chcę, żeby też kanał się trochę rozwinął, więc wbijcie 100 subów, a będzie pierwszy tego typu materiał. A dzisiaj w poradniku o tym, jak, słuchajcie, dodać grę na Steamie z kluczyka. Kupujecie sobie gdzieś ten kluczyk albo dostajecie od znajomego. Jak widzicie, kluczyki na ogół tak wyglądają. Jest to ciąg literowo-znakowy. No i słuchajcie, jak to zrobić. Więc trzeba sobie taki kluczyk skopiować. Na Steamie wchodzimy tutaj w opcję Dodaj grę, aktywuj produkt na Steam. To można sobie darować czytanie. Wklejamy albo wpisujemy ręcznie ten kluczyk i tada! Sniper Elite V2 Remaster się pojawiła. Od razu Steam Wam proponuje instalację gry, nie trzeba tego robić. Tu jak widzicie w niedawnych grach od razu się pojawił już tytuł. No to zobaczmy, co tu jeszcze mamy. A, to nie to okienko. Powtórzmy operację, dodaj grę, aktywuj produkt na Steam. Kod wklejamy i Forgive Me Father. Forgive Me Father, kozacki tytuł, będą z tego materiały, ale muszę to na spokojnie ugrać. No i co? I tym sposobem dodaliśmy dwie gry do biblioteki. Mam już ich 693. W sumie to jakbym aktywował wszystkie klucze, które jeszcze mam do wbicia, to już by było tego dawno ponad 700, ale spokojnie. Mam nadzieję, że ten poradnik się Wam przydał. Jeśli tak, to zobacz inne materiały z gier, które wrzucam, bo są materiały o newsach, recenzje demek, recenzje gierek, jak zdobywać za darmo gry. Tak, za darmo. Więc zostaw na pewno suba z dzwoneczkiem koniecznie. No i wkrótce na pewno jeszcze jakiś jeden poradnik dla żółtodzioba zrobię, bo też mam coś na oku, a właściwie w głowie. Więc pozdrawiam, cześć!